Cześć, szybki filmik o przesterowaniu sygnału audio z dwóch różnych źródeł na jeden głośnik przy pomocy zwykłego przekaźnika elektromagnetycznego. Pierwsze źródło dźwięku dfplayer, dwa piny wyjściowe na głośnik podpięte pod piny normalnie otwarte przekaźnika. Drugie źródło dźwięku sim800L podpięte pod piny normalnie zamknięte dwóch przekaźników w sumie i piny COM obydwu przekaźników podpięte pod piny wejściowe głośnika. Aby wyjście głośnikowe z DF Playera połączyło nam się z głośnikiem, muszą zadziałać przekaźniki 1 i 2. Przykładamy kartę RFID.
Cześć Franku. Miło, że wracasz do domu. Otwieram furtkę.
Widzieliśmy przekaźniki 1 i 2 przełączyły nam źródło dźwięku na DF Playera. Na chwilę włączył się przekaźnik numer 4 otwierający furtkę. Przy przekaźnikach normalnie zamkniętych źródło dźwięku jest na stałe przypisane do sim800L. Jeszcze może szybki test. Najpierw przekaźniki w sumie dwa od pina plusowego i minusowego głośnika przełączą się na dfplayer, a następnie przełączą się na sim800L. Naciskamy dzwonienie.
Dzwonię do pana Tomasza.
Słyszeliśmy na chwilę, był sygnał z DF Playera. Teraz słyszymy sygnał z sim800L.
Przepraszamy, wybrany numer jest zajęty.